Rodziców należy szanować, nieważne jacy byli czy jacy są. W wielu społeczeństwach istnieje przekonanie, że dzieci powinny szanować rodziców niezależnie od ich zachowania. Jest to ogromnie głęboko zakorzenione w tradycji, w religii, w normach społecznych. Nowoczesna psychologia, której ja już się uczyłam na moich studiach, wskazuje, że szacunek nie może być wymuszony, zwłaszcza jeśli rodzic stosował przemoc, manipulację czy zaniedbanie. Tym bardziej, że już teraz wiemy, czym jest zaniedbanie emocjonalne i jakie skutki za sobą niesie. Każdy człowiek ma prawo do ochrony siebie i swoich granic. Jeśli rodzic stosował przemoc psychiczną lub fizyczną, materialną, seksualną, dopuszczał się nadużyć lub był źródłem traumy dla dziecka, to dziecko, nawet jeżeli jest już dorosłe, nie ma żadnego obowiązku, aby darzyć tego rodzica szacunkiem. Może wybrać zdrowy dystans, terapię, czy nawet całkowite zerwanie kontaktu z tym rodzicem. W psychologii rozróżnia się wybaczanie od szacunku, wybaczenie od szacunku. Można przepracować swoje emocje i uwolnić się od traumy związanej z tym rodzicem czy z tymi rodzicami, ale to nie oznacza, że należy czy że trzeba utrzymywać relacje z tym toksycznym rodzicem.